Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dzisiaj będziemy sobie mówić o tym, czy najgorszy dzień w roku na indeksach giełdowych będzie dzisiaj, czy też w poniedziałek, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Tradycyjnie przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q&A. W tle jest ankieta dotycząca indeksu WIG20, gdzie się dzisiaj spodziewasz zamknięcia względem otwarcia, czy wyżej, niżej, czy bez zmian. Zobaczymy, jak fluktują nastroje na naszej społeczności. Zachęcam do tego, by oddawać głosy. No i oczywiście przypominam, że trwa wielka impreza inwestycyjna Invest Cups w Warszawie. Wczoraj był pierwszy dzień, wczoraj było wystąpienie Jarka Jamki, dzisiaj będzie wystąpienie Pawła Donalewicza o godzinie 16 o tym, jak inwestować na GPW, więc zachęcam do tego, żeby przybyć, żeby posłuchać, żeby się z nami spotkać, żeby wymienić się opiniami się i oczywiście nawiązać bliższe relacje. I też przypominam, że mówimy do Was jako zarządzający aktywami w iX Asset Management, więc jeżeli jesteś zainteresowany dołączeniem do kapitału, w którym akurat ja zarządzam, na dole w opisie i w komentarzu jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenia. To jest w tle lista miast, gdzie będziemy się wkrótce spotykać z inwestorami na takie indywidualne spotkania z tymi, którzy chcą dołączyć do usługi Asset Management. Także szanowni inwestorzy, dzisiaj o poranku za chwilę będziemy sobie śledzić losy rynków finansowych, no i oczywiście będziemy się zastanawiać, co dalej. I tradycyjnie na samym początku zaczynamy od analizy tego, co się dzieje na głównej parze świata, bo to jest oczywiście bardzo istotne i co my tutaj widzimy. Poranek przynosi nam dalsze wzrosty głównej pary świata. Euro-dolar jest już na poziomie 1,17 z plusem, więc zostało wykonane wybicie, zasięg wybicia z formacji podwójne dno, które widać tutaj na wykresie. Tendencja cały czas jest trwała, przejście przez linię trendu spadkowego zachęca do tego, by bardziej agresywnie podejść do nadziei na to, że będziemy wkrótce świadkami ruchu na kierunku 1,18, 1,19, czyli na rejon tych maksimów wszechczasów, czyli generalnie, kiedy rozpatrujemy wykresy w ujęciu długoterminowym, to żeby znowu zaatakować górne ograniczenie tego trzyletniego kanału wzrostowego oraz oczywiście krawędzi linii trendu wzrostowego na dolar indeksie o długoletniej historii, bo tego typu formacja oczywiście ma ogromne znaczenie. Przypominam, że rejon 1,18, 51,19 to będzie miejsce, jest miejsce, gdzie jest bardzo ważne, super długoterminowe wsparcie w postaci tej linii trendu wzrostowego na dolar indeksie. No i być może właśnie teraz na naszych oczach buduje się Buduje się formacja, buduje się struktura, która będzie już niedługo zachęcała do tego, żebyśmy znowu zwiedzili te poziomy. Teoretycznie amerykański dolar powinien mieć jeszcze przestrzeń do tego, żeby się umacniać w perspektywie następnego miesiąca, ale widać, że ruchy rynku są zdecydowanie inne i że tendencja jest cały czas trwała. Równolegle amerykańskie rentowności, proszę zwrócić uwagę, spadają już głęboko poniżej czwórki, rentowność spada, czyli cena idzie do góry, przechodzimy przez te ostatnie maksima, to jest bardzo dobra wiadomość. Oczywiście świadczy to o tym, że na rynku mamy spekulacje, coraz większą spekulację co do dalszych obniżek stóp procentowych. Rynek wierzy w procesy dezinflacyjne, a to wszystko na fali oczywiście spadków ceny ropy naftowej. Ropa naftowa już spadła nawet poniżej 57 dolarów, wsparcie to są okolice 55 dolarów, więc teoretycznie powinniśmy się z tego bardzo cieszyć na giełdach papierów wartościowych, bo im niżej cena ropy naftowej, tym większa szansa na presję dezinflacyjną, że negatywne nastroje będą oddalone, a przybliżone pozytywne nastroje co do przyszłości inflacji w Stanach i na całym świecie. I oczywiście będzie to pożywka do głębszych obniżek stóp procentowych i oczywiście w takiej sytuacji, gdy jeden z głównych powodów wzrostów aktywów związanych z ryzykiem to są oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych, żeby dzięki temu obserwować wzrosty od złota przez bitcoina aż po indeksy giełdowe na całym świecie. No i oto teraz jest moim zdaniem cała batalia, więc generalnie zachowanie ropy naftowej powinno bardzo, bardzo nas cieszyć. I proszę zwrócić uwagę, budzimy się dzisiaj, a już jesteśmy blisko poziomu 4400 na złocie. Co prawda dzisiaj w nocy doszło do korekty o 100 dolarów w szybkim tempie, ale została ta korekta szybko wykupiona. Tendencja wzrostowa trwa. Złoto zachwyca, efekt FOMO widać, widać przyspieszenie tendencji wzrostowej. Geopolityka oczywiście moim zdaniem jest teraz głównym czynnikiem powodującym wzrost złota, czyli to, czy będzie, jak będzie, w jaki sposób dojdzie do porozumienia między Chinami a Stanami, czy w ogóle do niego dojdzie, to jest moim zdaniem główny temat. Takie spotkanie ma być do 2 tygodni, czyli do końca października ma być obserwowane, więc śledzimy losy rynku, zobaczymy, czy rzeczywiście tak się stanie. Plus oczywiście przypominam i zachęcam do tego, żeby obserwować także inne metale przemysłowe i metale szlachetne, czyli srebro, platyna. Będziemy tam też, przynajmniej na srebrze obserwujemy też dynamiczne wzrosty. Efekt FOMO no widać bardzo, bardzo, bardzo silne, więc ci, którzy mają złoto, bardzo się oczywiście z tego cieszą.
No i oczywiście my też, gdy rozpatrujemy indeksy giełdowe, no to w takiej sytuacji rynek miedzi nas interesuje, a on nie wysyła negatywnych sygnałów. Negatywne sygnały, pierwsze negatywne byłyby, gdyby rynek złamał poziom 10 300, 10 200, czyli tą całą strefę tutaj wsparcia. Na razie jesteśmy powyżej tych poziomów, więc co prawda jest tutaj korekta, ale moim zdaniem o charakterystyce prowzrostowej. No i indeksy giełdowe dzisiaj na kontraktach terminowych schodzimy w dół. I dlaczego tak jest? Ponieważ moim zdaniem, gdy inwestorzy zastanawiają się, co może się dalej wydarzyć na giełdzie, to przypominam, że statystyka mówi nam wprost i jasno, bardzo czytelnie, że 19 października to rozkładając stopy zwrotu na indeksie Standard & Poor's na poszczególne dni, okazuje się, że jest to najgorszy dzień. Najgorszy dzień na giełdzie na indeksie Standard & Poor's podczas całego roku. No i jako że to jest niedziela, więc teoretycznie ten dzień najgorszy może być to dzisiaj albo jutro. No i być może taka słabość, która jest, jest związana właśnie z handlem algorytmicznym, który jest zasilany historią, a ta historia właśnie pokazuje, że tego typu słabość może wystąpić. Plus oczywiście przypominam, że cały tydzień, który występuje po takim dniu, czyli teoretycznie cały przyszły tydzień też powinien być słabszy. Na przestrzeni ostatnich 74 lat no, każdy ten dzień przynosił, znaczy każdy, średnio przynosił każdy dzień ujemną stopę zwrotu, ale jak już przeżyjemy, dojdziemy za tydzień do zamknięcia świecy tygodniowej, no to będziemy się zbliżać do najlepszego okresu do inwestowania na rynku akcyjnym, tak w ujęciu daily, jak i oczywiście tego półrocznego okresu do inwestowania, bo okienko między 1 listopada a końcem kwietnia to jest najlepsze półroczne okienko do tego, by obserwować wzrost indeksów giełdowych. No i oczywiście geopolityka jest teraz kluczem do zrozumienia sytuacji. No i też pojawiły się wczoraj strachy i zachęcam do tego, żeby sobie ten ETF śledzić, KRE, czyli regionalne banki w Stanach Zjednoczonych, gdzie doszło do gigantycznych, mocnych spadków, najniższych poziomów od kwietnia. No i inwestorzy się będą też mogli obawiać o to, że efekt zarażenia przeniesie się także na inne rynki, na inne segmenty, sektory rynku finansowego. Dlatego też dzisiaj będą te banki pod obstrzałem. I to jest wyśmienity pretekst ku temu, żeby przeżyć słabszą sesję dzisiaj w Stanach Zjednoczonych, żeby po prostu wykonać tą statystyczną zależność, która mówi o tym, że okolice 19, gdzie dokładnie 19 października to jest najgorszy dzień z dzienną stopą zwrotu na indeksie Standard & Poor's, jako że jest to niedziela.
No to pytanie jest, czy ten statystycznie najgorszy dzień przez algorytmy zostanie zaliczony, że to jest dzisiaj, albo że to będzie dzień w poniedziałek. Zobaczymy, przekonamy się. Musimy trzymać rękę na pulsie. Także tak wygląda sytuacja. Za chwilę będziemy sobie obserwować też oczywiście inne rynki, ale zwracam też uwagę na obserwację relatywnej siły i słabości poszczególnych segmentów na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. I co my tutaj widzimy? Indeks Nasdaq co prawda spada. Indeks Standard & Poor's też się cofa na kontraktach terminowych, ale patrzmy oczywiście, gdzie jest rynek względem tych poziomów minimalnych, które były w ostatnim czasie obserwowane. Jeżeli rynek obroni te poziomy, będzie to bardzo dobra wiadomość dla przyszłości rynku. I co jest ciekawe, proszę zwrócić uwagę, myślę, że pojawia się relatywna siła indeksu Nasdaq względem indeksu Standard & Poor's, dlatego też to jest swoista ciekawostka, wcześniej było odwrotnie, więc tak jakby technologia zyskiwała na znaczeniu i na randze, ale trzeba trzymać rękę na pulsie i będziemy obserwować, jak to się dzisiaj przełoży na zachowanie rynków finansowych. No i na giełdach w Azji dzisiaj cofnięcie w Japonii, wyraźniejsze spadki na giełdzie w Chinach, więc teoretycznie dzisiaj też powinno być słabiej na otwarciu na indeksach giełdowych w Europie i tutaj widzimy, że prawdopodobnie będziemy testować poziom 24 tysiące punktów na DAX-ie na otwarciu i w Warszawie też prawdopodobnie będziemy mieć niższe otwarcie, a co dalej to się okaże. Proszę zwrócić uwagę, polski złoty pokazuje tak, jakby trwała akumulacja akcji przez inwestorów zagranicznych. No widać to bardzo, bardzo moim zdaniem już czytelnie, tak poprzez euro, jak i na dolar złotym. Więc uwaga, trzymamy się tych poziomów, które są jako wsparcia bardzo intensywnie. Przypominam, 3,63 na wykresie miesięcznym to jest długoterminowe wsparcie. Jako że ten euro-dolar jakoś nie chce spadać, to może być trudno, żeby doprowadzić do większej korekty. Ta korekta nie doprowadziła nawet do przejścia przez poziom 3,73, czy 3,70, więc wygląda to naprawdę bardzo, bardzo słabo. No ale jak będzie, zobaczymy. Więc giełda papierów wartościowych, jeżeli dzisiaj będą spadki, jeżeli utrzymamy się powyżej tych poziomów minimalnych, które powstały w tym tygodniu i utrzymamy się powyżej tej półrocznej linii trendu wzrostowego, to będzie to dobra wiadomość dla inwestorów, zachęcająca do optymizmu w końcówce października. Ale zobaczymy oczywiście, jak rzeczywiście będzie. To tak wygląda sytuacja dzisiaj o poranku. Cieszymy się z euro-dolara, cieszymy się ze złota, martwimy się o indeksy w Stanach Zjednoczonych. Jestem ciekawy waszej opinii, więc zachęcam do dawania głosów w ankiecie, czy dzisiaj indeks WIG20 spadnie, wzrośnie, czy będzie bez zmian. I przypominam, dzisiaj kończymy tydzień, więc inwestorzy też będą się skupiać na tym, jaki będzie kształt świec w ujęciu tygodniowym. Dobra.
Ashton. Kiedy zawali się twór WIG20 niechciany w Europie? Pan Ashton nie lubi chyba polskich spółek. W środę 15 października było 2,5 miliarda obrotu. W slangu to raczej wrzutka, dystrybucja akcji. Pan Adam uważa, że to jest dystrybucja. Dobra, dzięki. Okej, dobra. Witam wielki, witam, dzień dobry. Na WIG20 dystrybucja od maja z małym przejściem. A Ashton widzi spadki. Brak wzrostów na Bitcoinie, pogłębienie bessy trwającej od stycznia na krypto. Pan Kamil widzi bessę na krypto. A jasne, dobra. Surowce ładnie, krypto dalej umiera i ładuje, co nie dziwi, bo lepiej kupować złoto niż krypto. Pan Kamil zdegustowany zachowaniem kryptowalut. Ok. Czy kryzys znów zacznie się od banków? No, cycling, no ja przypominam, że banki regionalne mają zdecydowanie mniejsze znaczenie niż szeroki system bankowy w Stanach. Fed ma narzędzia, żeby potencjalnie pomagać takim bankom. Dodatkowo są stopy procentowe, które mogą być cały czas znowu uruchomione jako wsparcie. Dodatkowo stopy procentowe spadają, więc ja bym się tak naprawdę nie obawiał o to, że jakiś kryzys się tam szykuje. Po prostu jest pretekst do tego, żeby indeksy giełdowe zaczęły być mocniej sprzedawane. Przynajmniej ja to tak widzę. Witam Macieju, dzień dobry. Grzegorz widzi czerwony poranek, jasne. Dobra. Witam Nord, witam Robercie. Czy akumulacja akcji jest zajęcie krótkiej pozycji na indeksie? Pan Robert też nastawiony na spadki. Ok, dobra, widzę, że nie ma więcej pytań, to będziemy kończyć nasze spotkanie. Pan Wojtek, co myślę o Oklo i o tickerze SMR? No, przypominam, są tam bardzo ciekawe tendencje i Wojtek sygnalizuje, żeby obserwować tickery Oklo i SMR. Czy subiektywnym zdaniem powinniśmy się spodziewać korekty na złocie i czy złoto będzie wyżej niż te? No, korekta zawsze powinna być spodziewana, ale na chwilę obecną widzimy, że była w nocy $100 i została szybko wykupiona, po prostu taki jest popyt. Azjaci ostro kupują. Prędzej czy później korekta będzie, ale moim zdaniem w przyszłym roku będzie wyżej i to zdecydowanie wyżej niż jest teraz. Więc no moim zdaniem tutaj ten bilans ryzyk jest mocno przechylony na korzyść tych, którzy mają długie pozycje na tym rynku. Dobra, to kończymy nasze spotkanie. Przypominam, trwa dzisiaj drugi dzień InvestCavsów, my też tam będziemy. Przypominam dzisiaj, jak inwestować na GPW. Spotkanie z Pawłem Dunalewiczem, więc jak jesteście zainteresowani, zachęcam do tego, żeby ten wykład dzisiaj zobaczyć. No i oczywiście zachęcam do wszelkiej innej aktywności na naszych kanałach. Dobra, to kończymy ankietę.
Czego się dzisiaj rynek spodziewa na indeksie WIG20, czego się spodziewacie? I wygląda na to, że wygrywa opcja niżej 60% społeczności, 32% wyżej, 8 bez zmian, 164 głosy. Dziękuję za każdy głos. To tyle. Widzimy się dzisiaj po południu o 12:15. Będę miał przyjemność porozmawiać także w telewizji Biznes 24, więc jak ktoś ma ochotę i tą telewizję, to zachęcam do tego, żeby sobie włączyć materiał. Przypominam, telewizja nadaje także od września w internecie za darmo, więc można sobie to też śledzić. No i zobaczymy, do czego nas dzisiaj doprowadzi zachowanie różnych aktywów. No i my będziemy to oczywiście także śledzić. To trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach i przypominam jeszcze raz Invest Cavs. Dzisiaj tam jesteśmy fizycznie, więc jeżeli ktoś jest i chce, to zapraszam do kontaktu i też zapraszam do kontaktu wszystkie osoby, które są zainteresowane dołączeniem do usługi Asset Management, do dołączenia do kapitałów, którymi akurat ja zarządzam. To dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu i do zobaczenia. Cześć!